Siemanko wszystkim, z tej strony Maruzel, witam Was na kanale i dzisiaj przedstawię Wam moją największą obawę w kontekście Rogue i ich starcia na JD Gaming w ćwierćfinale Worldsów 2022. Zapraszam.
Beam bada boom, Mr. Worldwide when I step up in the room, Dally. And today I want to ask you.
Słuchajcie, to jest drugi odcinek z tego rodzaju kontentu, czyli takiego analitycznego, ale w takiej pigule, w takim dużym skrócie. Poprzedni z Fnatic został bardzo ciepło przyjęty, więc mam nadzieję, trzymam wewnętrznie za to kciuki, że ten również przyjmiecie ciepło, więc zostawcie zawczasu subka, łapkę i dzwoneczek, jeśli doceniacie moją pracę. A teraz bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Chyba nie jest tajemnicą, jeśli powiem, że Rogue często wygrywało gierki przez bota. I chciałbym Wam zademonstrować, jak to mniej więcej wyglądało w kontekście gierek na DRX w grupie, w starciu grupowym. Bo jak sobie nad tym pomyślimy, to mieliśmy swego rodzaju best of trójkę na DRX, bo mieliśmy mecz, rewanż i tiebreaker i widać było ewolucję Rogue, ale w takim negatywnym tego słowa znaczeniu, że widać było, że DRX poniekąd z każdą kolejną grą czuło się coraz pewniej i o ile tiebreaker był jeszcze w miarę wyrównany, to ta druga gierka już była trochę strollowana przez Rogue zarówno w drafcie, jak i w gierce, ale chciałbym się pochylić nad tym, dlaczego ona została strollowana w drafcie, nawet pomimo picku Nasusa. Natomiast zacznijmy od gierki numer 1. To jest gierka, w której jak spojrzymy na kompozycję Rogue, mamy dobry scaling, mamy całkiem niezły peel na Akali. Oczywiście Akali nadal to jest bestia i Zeka jest bestią też na tym czempionie, więc teoretycznie Akali może zone-shotować czy Nami, czy Luciana i tak dalej. Może się to wydarzyć, ale pamiętajcie, że mamy potencjalnie szuflę, którą możemy Akali wypchnąć od Larsena. Mamy potencjalnie Erkę Maokaja, która może zonować resztę drużyny, jeśli Akali wskoczy, a może nawet Akali zostanie nią hitnięta. Więc mamy jakieś narzędzia, które mogą przeszkodzić DRX we wskoczeniu w Lucian Nami czy w Gołębia, w Azira. Draftowo wygląda to spoko, a dodatkowo to jest botlane Lucian Nami i grają oni na MF-kę i Amumu. Jeśli na tym botlane nie wydarzy się incydent, czyli po prostu Amumu nie złapie bandażem przeciwników, nie złapie Kompa i Trymbiego, to powinno być całkiem w porządku, w takim sensie, że Rogue ma pełną kontrolę nad tym linią, mogą setupować slow pushe, mogą crashować wave'a w zasadzie w każdym momencie, mogą mocno się tradeować z przeciwnikiem i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo oczywiście mamy totalny weak side na topie, przez co Malrang nie będzie miał żadnego powodu ku temu, żeby tam pathować, a też Azir może spokojnie kontestować prio w Akali. Wiadomo, to jest matchup range na melee, więc chyba nie muszę się bardzo w to zagłębiać. Więc jak sobie na to spojrzymy, to mamy Trundla, który ma lepsze 1 na 1 na Lee Sina i mamy 3 prio lane'y od Rogue, więc dla Malranga, dla każdego junglera jest to raj na ziemi i chce się pod to grać, chce się grać w takim kompie. Jak zobaczymy, jak ta gra przebiega, no to oczywiście dzieje się wszystko to, co mówiłem. Juhan skipnął jeden camp, natomiast Malrang zrobił full clear, ale robił kurczaki, przepraszam, skipnął kurczaki, robił golemy, więc trochę mu się zeszło, więc Juhan po prostu był szybciej na scuttlu, ale Juhan nie może nic zrobić, nie może w żaden sposób, że tak powiem, bailoutować swojego botlane'u, botlane nie może niczego setupować, więc teoretycznie wszystko wygląda w miarę spoko i dosłownie 20 sekund po tej sytuacji Trymbi łapie Babola i Rogue zabija 2 na 2 botlane przeciwników. I tu już mamy ogromną przewagę i wiemy, jak Trymbi i Comp są świetni, jeśli łapią snowball i oni po prostu wygrywają gierkę. Jak spojrzymy też na statystyki Rogue w kontekście Mistrzostw Świata, to widzimy, że grali oni 3 razy Kalistą, 2 razy Lucianem, czyli botlane'y, które mogą bardzo mocno dociskać przeciwnika w early, są bardzo snowballujące, nie są tak dobrze skalujące w takim sensie, że wiecie, to nie są Sivir, to nie są Zeri, to nie są Jinx, to nie są Apheliosy, to nie są czempiony, które są hypercarry, które można wrzucić do tego wora, natomiast to są czempiony, które bardzo mocno mogą tradować się w early i mogą bardzo mocno snowballować i w taki sposób Rogue grało pierwszą połowę group stage'u i to wychodziło zajebiście. W meczu na GAM mamy znowu Lucian Nami na Kalista Sett. Co prawda Kalista Sett, wiecie, no trudno ich na przykład dive'ować, ale nadal można się z nimi tradować, nadal to jest Lucian Nami lane, więc Rogue wypracowywało sobie przewagę. I okej, gierka była close, ale wynikało to raczej z po prostu dosyć słabego gameplayu Rogue we wczesnych etapach i tego, że zagrali oni pod Heralda. Ta sytuacja nie ma takiego znaczenia, ale po prostu zagrali bardzo słabo pod Heralda, niepotrzebnie tam forsowali, przez co zginęli. No i komp, który teoretycznie skaluje znacznie gorzej po stronie GAM, miał szansę się rozpędzić, co było bardzo niekorzystne dla Rogue. Niemniej jednak Rogue gra dobrze mid to late game, zdarzają się pewne odklejki, ale grają całkiem dobrze, no i byli w stanie wygrać tę gierkę, która ostatecznie dała im awans do fazy pucharowej. Do tej pory pochwaliłem Rogue, powiedziałem, co robią dobrze, że po prostu super snowballują przez agresywne boty. Larssen gra takimi pikami jak Azir i też sobie spokojnie skaluje i później właśnie w walkach, czy to na Heraldzie, czy na drugim, trzecim smoku jest naprawdę mocny, a Malrang nadal jest kreatywny, ma super pathingi, potrafi mega scheezować, potrafi mega zaskoczyć przeciwnika, no i dodatkowo jest dopełniający to wszystko Odoamne, który jest typowym weaksiderem, zagra Gnarkiem, Jakimiś Sejuani, Maokaiami, tego typu pikami i będzie zajebiście, bo botlane się wysnowballuje albo wyjdzie z przewagą i w midgame po prostu rozniesiemy przeciwników, czy to w makro, czy to w fight. Natomiast to, co się stało od tej drugiej połowy group stage'u, od w zasadzie momentu, kiedy już Rogue wygrało z GAM i miało niemalże pewny awans tej grupy, to kompletne denyowanie botlane'u Rogue w early stage'ach. Po pierwsze, mieliśmy ban Luciana, czyli już od razu mieliśmy złamanie tego legendarnego duo Lucian-Nami. Dodatkowo, umówmy się, Ashe Heimer to jest po pierwsze coś niespotykanego, ale jak wiecie, Heimer to jest maszyna do puszowania, a jak nie wiecie, to wam teraz mówię, a dodatkowo Ashe też całkiem nieźle puszuje, ma to W, może poke'ować przeciwnika, więc botlane DRX zdecydowanie zapuszowuje Rogue i to tak bez podjazdu, zdecydowanie zapuszowuje Rogue. Dodatkowo Rogue spikowało na R5 Nasusa, który nie zapewnia żadnego outpushu, więc ciężko jest robić cokolwiek Rogue na tej linii. I teraz sprawdźmy, jak Malrang ma w ogóle grać tę grę. Więc tak, DRX totalnie zapuszowuje botlane Rogue. Zeka akurat jest zapuszowywany przez Gołębia, natomiast to nie jest tak, że Zeka tutaj może zginąć, bo ma dużo sustainu, bo sobie zagra Resolve'a, zagra sobie Doran's Shielda i po prostu przetrwa tego lane'a, a później będzie i tak orał, no bo to jest Akali. Wiecie, jak to działa, zresztą jak oglądacie Worldsy, to widzieliście, co Zeka potrafi na tym czempionie robić. Vi ma całkiem niezłe 1 na 1 w Jarvana i dodatkowo no trudno jest gankować Rumbla. Rumble to jest raczej ten czempion, który po prostu zapuszowuje i to on jest raczej legendarnie z solo kolejek gankowany, bo po prostu odpalasz Flamethrowera, puszujesz na pałę i dostajesz ganka, tak? Ale Rumble to jest typowy weaksider, który po prostu zgarnia dużo AP i później rzuca czerwony dywan i jest useful w fightach. Więc co Malrang będzie próbował robić w tej gierce? Malrang próbuje zgankować mida. Natomiast trudno jest gankować mida w tym matchupie, bo po pierwsze Zeka jest mobilny, ma Shrouda, ma E, ma jeszcze Flasha, a dodatkowo Larssen jako Azir nie dostarcza żadnego setupu przed szóstką, a nawet po szóstce to nie jest taki setup oczywisty, to nie jest, nie wiem, łańcuch LeBlanc czy Charm Ahri. Więc mimo tego, że Malrang w tym momencie zgankuje Zekę, no to tak naprawdę to i tak by nic nie dało i tak Zeka tutaj nie upadnie. Zobaczcie. Po prostu rzuca sobie E, Malrang musiałby trafić EQ, a przecież Zeka i tak miał flasha, więc powinien być w stanie to odflashować, więc tak naprawdę nie może się tu nic wydarzyć i jak widzimy, Rogue jest totalnie zapuszowywane. Więc co może zrobić Malrang? Malrang może też scheese'ować bota, ale botlane Rogue też nie dostarcza żadnego setupu, bo mimo tego, że masz tego slowa na W, to ten slow na pierwszym levelu nie daje aż tak dużo, a dodatkowo Pyosik jest świadomy tego, że Malrang może cheesować od mida do bota, więc po prostu będzie asekurował swój botlane i nie ma szans, żeby 3 na 3 Rogue wygrało. Więc tak naprawdę Rogue jest totalnie doomed i Malrang nie ma jak grać, mimo tego, że ma te kreatywne pathingi i od razu po ganku na mida biegł do bota, bo bot DRX pushował i chce skraszować tego wave'a, to to i tak nie ma żadnego znaczenia. Dodatkowo chciałbym wam pokazać, jak trudno, nawet jeśli Malrangowi już by się udało zgankować bez Pyosika w okolicy, jak trudno jest zgankować lane z Heimerem. Tutaj jest już 2-0 sytuacja dla DRX, bo Rogue wzięło totalnie bezsensowny fight na Heraldzie, co się też zdarza, więc to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Pierwszy Herald dla Rogue potrafi być chwiejny. Natomiast to nie jest największy problem z mojej perspektywy. Największym problemem jest fakt, że jeśli botlane Rogue jest deniowany i nie mają korzystnego matchupu, nie mają matchupu, którym mogą łatwo forsować, to zobaczcie, jak to wygląda. Deft odflaszowuje, Beryl rzucił wielkie działo, czyli RK i Q, no i ma jeszcze dwa działka ulokowane tutaj. I spójrzcie, jak to wygląda, jak oni długo tego biednego Defta biją i jak bardzo nie mogą teraz już nic zrobić Berylowi. Tak długo, okej, Beryl odflaszował, ale tak długo jak biegli teammateci, jak Kingen sflaszował i jak reszta dobiega, no to mogą reagować i tutaj nie powiedziałbym, że cudem, ale Rogue no, z jakimiś tam małymi problemami uchodzi z życiem, ale zobaczcie, jak dużo czasu potrzebowało Rogue, żeby zabić chociaż tego biednego Defta, zakładając, że cały botlane DRX ma flasze. I nawet macro-wise wychodzą z tego spoko, bo nie dość, że Pyosik sobie zgarnął Grompa, to jeszcze Kingen sobie łapał z tego plate'y. I oczywiście plate'y łapał też Odoamne na topie, ale pamiętajcie, Rumble nigdy nie jest win condition, bo Rumble nie skaluje aż tak dobrze. W late game Rumble po prostu odpada i jest raczej tym takim pierwszym, pierwszym damage'em, ale potem już raczej nie bije aż tak dużo obrażeń. To nie jest hyper scaling midlaner jak, nie wiem, Viktor, Azir. Wiecie, o co chodzi. W kolejnej gierce, w gierce na DRX, która jest już tiebreakerem, spójrzcie, jak wygląda tutaj draft. Kingen outscaluje Odoamne, Camille później na side'zie będzie bardzo mocna. Pyosik ma lepszy 1 na 1 w Lee Sina. Zeka, jeśli przetrwa laning phase bez bycia zgankowanym, również skaluje lepiej. I botlane DRX wygląda tak, że już abstrahując od scalingu, znowu Rogue nie może grać pod ten botlane, bo Caitlyn Lux ma push w Ezreala i Karmę. Ezreal Karma to jest spoko botlane w Caitlyn Lux, dlatego że mają, wiecie, shielda, mają duży zasięg, więc mogą farmić mimo tego, że Deft i Beryl mogą zapuszowywać, ale nadal, jak nawet na logikę weźmiecie ten matchup, to Caitlyn Q przechodzi przez wszystkie creepy, Q Ezreala nie. Skille Lux przechodzą przez, no E przechodzi przez wszystkie creepy, Q przechodzi przez jednego creepa, natomiast Q Karmy już tego nie robi, więc mają znacznie więcej narzędzi, żeby po prostu puszować. I znowu biedny Malrang, mimo tego, że będzie próbował być kreatywny, co zaraz zobaczycie, on nie może tak naprawdę nic zrobić. I zobaczcie, jak low już z samego 2 na 2 jest botlane Rogue w tym momencie. Botlane Rogue, który jest bardzo ważnym elementem w każdym zwycięstwie tej drużyny. Przez to, że Larssen zazwyczaj gra pick skalujący, więc nie może forsować, ale później jest bestią w mid late game'ie. Malrang gra czempiony, które cheese gankują, które mogą skipować kampy, więc on musi facylitować swoich lanerów. Najlepiej bota, a czasami mida, ale czasami się nie da mida jak w poprzedniej gierce. No a Odoamne gra zawsze czempionem, w którego nie warto ładować golda, bo to jest typowy weaksider i on ma się po prostu utrzymać na linii i znowu być useful w fightach. Jeśli botlane Rogue jest w kolejnej gierce shutdownowany, no to jest chuj dupa i kamieni kupa. Nie da się w zasadzie nic robić. I zobaczcie, nawet Malrang, mamy trochę identyczną sytuację w drugą stronę z gierki pierwszej, którą pokazywałem, że tam Juhan był pierwszy na Scuttlu. No i zobaczcie, jak wygląda to 1 na 1. Jak bardzo Pyosik ora Malranga w tym 1 na 1. Malrang nie może nic zrobić, nawet gdyby trafił Q, to jeśli Pyosik dobrze stajmuje swoje Q, to to drugie Q Pyosika nie uderza, nie zada mu obrażeń, <laughs> więc no jest generalnie przerąbane. I znowu Malrang biegnie do topa, Malrang zgarnia sobie scuttla, Malrang znowu jest kreatywny, przeskakuje przez ścianę i zabijają Kingena. Wydaje się, wow, zajebiście, first blood dla Rogue. Tylko co z tego, skoro ten kill dla Gnara tak naprawdę nic nie da, a nadal botlane DRX może robić sobie, co im się żywnie podoba. I to jest ogromny problem. I dodatkowo, jeśli zobaczymy sobie, jak wygląda mid lane, to Larssen skraszował, z tego co pamiętam, czwarty wave. Teraz midlaner DRX Zeka crashuje wave dziewiąty i na kolejnych wave'ach tak naprawdę nie ma jak setupować czegokolwiek na midzie. Na midzie, gdzie teoretycznie Rogue może tylko tam w zasadzie setupować, bo mają przecież LeBlanc, która doskoczy, która rzuci chaina, a i tak to nie jest takie proste, bo Zeka może zawsze odskoczyć ze swojego E. Wiecie, o co chodzi. Na bocie nie da się setupować, szczególnie że zobaczcie, jak teraz wyglądają recalle. Larssen wychodzi dopiero co z bazy, gdzie Zeka już jest na linii, więc Zeka to zdąży przepuszować i zejść do bota, w razie czego jakby bot potrzebował asekuracji. Pyosik już jest na bocie, bo wie, że jego botlane może potrzebować asekuracji, bo cały czas puszują, cały czas mogą poke'ować przeciwników pod lane'em, pod turretem. Więc Piosik już tu jest i to, że Malrang z Trymbim schodzi, to nie ma znaczenia. Oni nawet nie mogą pójść na swój lane tym pathingiem. Trymbi będzie musiał przejść w ten sposób, chyba że DRX odpuści, co nie powinno się nigdy wydarzyć i dokładnie tak się dzieje. I teraz Zeka już przepuszował, więc teoretycznie gdyby mógłby być tutaj jakiś hachmęcony dive od DRX, no to DRX ma first move. I w momencie, kiedy Zeka spuszował i teraz teoretycznie może Rogue powinno slow pushować, powinno próbować coś setupować, bo zaraz wstaje Herald, to Larssen idzie po blue buffa, żeby móc właśnie poke'ować, móc abuzować Zekę, ale Zeka znowu sobie spuszuje wave'a i znowu Rogue przez kolejne 40 sekund czy nawet minutę nie będzie mogło nic robić. Dodatkowo Larssen przyjmuje obrażenia, komp jest praktycznie na zero, nie ma opcji na jakiegokolwiek swapa, na jakąkolwiek rotację, na jakikolwiek shifting od Rogue w kierunku Heralda. I tak naprawdę Rogue musi oddawać dosłownie wszystko w tym momencie, a zauważmy, że oni lepiej nie skalują. Więc przechodząc do konkluzji, jeśli botlane Rogue będzie zshutdownowany, to Rogue ma bardzo trudno grać. Muszą liczyć na to, że wtedy będą outscalowali, ale w ostatnich draftach, które prezentowali na DRX, nie było tak. Nie outscalowali przeciwników w mid do late game'ie i nie mieli za bardzo jak łapać przewag w early stage'ach, przez co po prostu wykrwawiali się, mówiąc skrótem. Dodatkowo była jeszcze jedna sytuacja, jeszcze była gierka z Top Esports, gdzie tutaj wydarzył się taki incydent, że mimo tego, że to Rogue tym razem miało Caitlyn Lux, to Mark po prostu złapał Trymbiego i JackeyLove złapał od razu killa na samym początku gry, przez co było totalnie doomed. Nawet jeśli comp to traduje, to to jest i tak tak ogromna przewaga, a potem, znaczy i tak Rogue jeszcze może z tego wyjść zajebiście, tylko że Mark grał po prostu zajebiście również i miał chyba to Q na point and clicka. Wracając do konkluzji, jeśli Rogue nie będzie outscalowało w mid-late game'ie swoimi kompozycjami, będzie bardzo ciężko, bo widać, że można łatwo shutdownować ich bota. Szczególnie jeśli oni nie mają tego Lucian Nami, co zarówno Top Esports, jak i DRX już banowało, no to będzie ciężko. I pomyślcie sobie o tym, że JD Gaming samo może kontestować Lucian Nami, bo zagrali tym dwie gierki, tak samo jak Rogue na Mistrzostwach Świata. Tu potencjalnie może być oto walka, może być contest tego botlane'u, a pamiętajcie, że też Kanavi jest takim junglerem, że cały team może zagrać pod niego, więc gdziekolwiek będzie miał setup, tam może być naprawdę, naprawdę ciężko dla Rogue, więc jeśli JD Gaming zauważy, że powinno po prostu neutralizować albo grać mocno pod swojego bota i neutralizować botlane Rogue, To powinno być relatywnie łatwo, patrząc na to, jak te gierki na Mistrzostwach Świata wyglądały. Łatwo oczywiście dla ekipy chińskiej. Co Rogue może zrobić? Myślę, że Rogue powinno próbować po prostu grać trochę już starsze taktyki jeszcze z czasów playoffów Summer Splitu LEC, czyli grać bardziej scalujące piki. Na przykład Sivir się pojawiała, oczywiście Zeri jest teraz out of meta, więc ją musimy wykreślić, ale może chociaż uciekać się do tej Sivir, albo nie wiem, spróbować jeszcze raz zagrać Caitlyn Lux, jeśli to będzie przepuszczone, tylko tym razem liczyć na to, że Missing nie będzie miał tak genialnego <laughs> Blitzcranka, jakiego miał Mark. To są jakieś pomysły, które mam, natomiast chciałem wam pokazać moją największą obawę, czyli to, że Rogue, jeśli będzie miało zshutdownowanego bota, to nawet skalujący Larssen i kreatywny Malrang ze swoimi gankami nie są w stanie wyciągnąć za uszy tej drużyny, bo po prostu botlane Rogue się nie snowballuje, a dodatkowo kompozycyjnie dostawali outscale. I JD Gaming ma znakomitą próbkę tego, jak grać na Rogue, bo Rogue przegrało ostatnie 3 gry z rzędu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jak zwykle zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i też poprzednich, jeśli macie co nadrabiać. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia.